I...
Dzisiaj nagrywamy z więzienia.
Nie, i... I ja nie wiem, co ja tu robię, kurde. Popatrzcie, no, co ja tutaj robię, no. Powiedzcie mi, halo, halo, ale stop na chwilę.
Halo, wychodzić!
Kurde, no wypuszczaj mnie, ty głupi facecie jebany. Wypuszczaj mnie.
Co ci powiedziałeś?
Wypuszczaj mnie! O nie, uciekam, uciekam, kurde. Nie bij, nie bij, proszę pana, niech pan mnie nie bije.
Na obiad!
Uciekam na stołówkę. Tu, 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 tu. Ty mnie szukasz, nie? A ten mnie szuka, nie? Ale nie wiedziałeś, że ja tam byłem. On myślał, że idzie do tego pokoju, do mojej celi idziesz.
Gdzie ty jesteś, kurwa?
No idź do mojej celi, no. I do mojej celi zobacz. <laughs> Osiem. Jak pan...
Opierdol!
Idzie, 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 idzie. Co panu dzisiaj ugotować?
Szynkę.
Ym, więc tak, mamy, mamy stejki.
No to poproszę dwa.
I proszę, proszę, proszę. Ma pan trzy? Ja też sobie zjem, niech pan sobie kliknie.
Dobra, wiem.
Tu i niech pan zje, bo pana będzie głód bo bił. A mogę sobie troszeczkę stejków wziąć do swojego. A mogę zrobić ciasteczka dla siebie?
I dla mnie też.
I dobrze, no.
Bo cię zbiję.
No dobra, no już robię, już robię. Cookiesy robię.
I zrób mi pałkę.
Będę za, będę miał, będę miał zapas ciasteczek.
I mi dajesz jednego staka.
Ma pan tutaj, proszę. To mogę iść do celi?
Wychodź. Wychodź.
A nie pogramy?
Zamykaj.
A co, proszę pana, a czy mam iść do roboty?
Do celi.
Bo, aha, czyli niech pan poczeka.
Możesz.
Najpierw to ja muszę odłożyć to do celi. I niech, a jakby coś to, y, tam proszę mnie otworzyć. Panie, do roboty ja chcę iść, ja będę musiał robić mundury, jestem przy... I tam pan mówi, kto ma dzisiaj przeszukanie, y, tam o, ale dobra, ale ja nic nie mam nielegalnego.
Ty! Dawaj.
No proszę mnie zamknąć. Y. Więc tak, jak zwykle, kurde, robię, robię ubrania dla Mandzia, kurde. Mandzio mnie tu uwięził.
Co to za przeklinanie?
Pomocy. Ale ja nic złego nie powiedziałem.
Co to za przeklinanie?
Ale ja nic złego nie mówiłem. Ja tylko mówię, że...
No dobra, uwierzę ci.
A ja mówię o tym youtuberze, Mandzio. Nie wiem, czy pan słyszał o takim youtuberze.
Słyszałem, przecież sam go zamknąłem.
To ja niby nim jestem? Ja się nazywam Karol Gra, ja jestem twórcą kanału Karol Gra, więc pan nie może mnie teoretycznie zamknąć.
Ubieraj się. Nie chodź goły.
Ale proszę, ale proszę pana, ja wolę tak chodzić, bo ja wolę tak, bo niech pan coś zobaczy.
Ubieraj strój robotniczy, bo cię zabiję.
Niech pan coś zobaczy, niech pan coś zobaczy. Proszę pana, niech pan zobaczy, jak to dziwnie wygląda, no.
No to załóż chociaż gacie, bo jesteś goły.
No dobra, mogę założyć buty.
No dobra.
Mogę buty założyć.
To zakładaj buty.
Ale proszę pana, ja jestem w butach. Ja jestem cały ubrany, bo przecież pan, pan Amerykanina, kurde, pan...
Do roboty. Przeszukanie masz.
Dobra, proszę pana, to może...
Wychodź.
Dobrze, chwileczkę, niech, a, niech pan tylko to odłożę. Dobrze, idę. A możemy pograć w koszyk, w siatkówkę?
Jak zaprosisz swoich kol... Da przeszukanie.
Dobrze, to niech pan proszę, niech pan idzie do celi. Niech pan zobaczy, ja tu mam tylko ciastka, no. Niech pan zobaczy, ja tu mam tylko...
Stój obok mnie.
Muszę, musi pan nawet przeszukać kibel, bo nie wiadomo, może być kontrabanda. No kibel niech pan sprawdzi, niech pan wejdzie do kibla. Jeszcze dzisiaj nie stałem, bo dopiero pierwszy raz tutaj.
Dobra, wierzę ci.
O, niech pan zobaczy, no pusto, no wejdę sobie, nie mam nic w ekwipunku. Proszę pana, a ja chcę pograć z panem. Bo...
Ja nie chcę.
Ale proszę pana, no proszę pana. Proszę, dobrze.
Wychodź. Na przeszukanie.
Proszę pana, mogę panu pokazać, gdzie pan ma kulę? Do grania?
Gdzie?
Proszę za mną. Tutaj ma pan kulę, proszę, o.
To wyjmij mi ją.
Kula, proszę, nawet jest napisane, a myślałam, że było napisane. Proszę, ma pan tu kulę i chodź, niech pan zagramy. To jest pana kosz, to jest mój kosz. Dobra, niech pan weźmie do ręki kulę. No, oddawaj, no, próbuj strzelać, no. Próbuj strzelać mi kosza. No, próbuj. Dajesz B. Odskakujesz i dajesz B. O kurde, moja, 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 moja. Kurde, patrz, ten facet ma. O nie, kurde, weź. Halo, proszę pana, no niech mi pan da piłkę, no. Kurde, no. Niech pan mi da tą piłkę, no. Ja też chcę. Niech pan mi rzuci, no. Rzuć pan. O B. Uciekać, uciekać.
Do celi!
O nie, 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 nie. Gentle, gentleman. O nie, nie. A ja wiem, gdzie pan nie wejdzie. Ja wiem, gdzie pan nie wejdzie. Ja wiem, gdzie pan nie wejdzie. Ja wiem, gdzie pan... O nie, pan mnie bije. Pan mnie bije. Proszę mnie puścić. Dobrze, i będę grzeczny. Będę grzeczny.
Wychodź!
Ale mogę sobie na chwilę posiedzieć.
Wychodź! Do celi!
Niech pan na chwilę poczeka, no. Aha, pan tutaj nie przyjdzie. Ha, ha, ha. Nie może pan tu przyjść. <laughs> Jestem osłonięty kratą.
Co pan robi? Ja tu jestem od sprawowania władzy.
Co?
Halo? Halo? O nie! O nie, przez przypadek otworzyłem drzwi! Halo, bo nie otworzę panu drzwi, dobrze.
Otwieraj!
<laughs> Uciekam, uciekam, uciekam do celi. O, o, tutaj coś jest, może tutaj się schowam. <laughs>
Pokaż mi, Karol, gdzie ty jesteś.
No nie, musisz się rozglądać, no.
Jesteś w celi, dobra.
O, tutaj coś jest.
Oddawaj mi pałkę!
Co tutaj? Ale to nie jest pałka. Kurde, to nie jest pałka. Ale to pałka nie jest.
Gdzie ty jesteś, co?
Ukryłem się. Jestem na pana wieży. U pana na wieży jestem. U pana tam na wieży, bo pan ma tam wieżę.
Bo ja wiem, żebyś mi dał pałkę.
Nie, bo on będzie mnie widział. Ma pan tutaj nawet kota, który się jakoś dziwnie nazywa. Niech pan sobie tam posiedzi i niech pan, nie wiem, poszuka, nie wiem, poszuka przestępców.